Młodszy aspirant Monika Kosiec, Komenda Miejska Policji w Koszalinie. Dzisiaj około godziny trzynastej otrzymaliśmy informację o tym, że na skrzyżowaniu ulicy Reymonta z ulicą Wojska Polskiego doszło do nieszczęśliwego wypadku. Z relacji świadków, jak również z zapisu monitoringu wynika, że najprawdopodobniej nietrzeźwy mężczyzna przechodził przez jezdnię w miejscu niedozwolonym, upadł i został potrącony przed, przez nadjeżdżający pojazd. Niestety sprawca tego zdarzenia nie zatrzymał się, odjechał z, z tego miejsca. Na chwilę obecną ustalamy jego tożsamość, jak również markę i numer rejestracyjny pojazdu. Mężczyzna w wyniku obrażeń po najechaniu przez ten samochód zmarł na miejscu. Na miejscu policjanci wykonują czynności pod nadzorem prokuratury. Ustalamy świadków przede wszystkim, ustalamy cały przebieg zdarzenia.
Czy znacie tożsamość denata?
Na chwilę obecną nie ustaliliśmy jeszcze tożsamości z uwagi na to, że mężczyzna, który poniósł śmierć, nie miał przy sobie żadnych dokumentów tożsamości.